W Polsce jesteśmy narażeni na problemy z wodą w szczególności. Czasem będziemy mieć za mało wody, czasem za dużo, czasem będziemy mieć problem z zanieczyszczeniem wody. E, no, mamy zagrożenie suszą na przemian z powodzią. To w sumie jest oczywiste, tak? Robi się coraz cieplej. Z grubsza temperatura na Mazowszu jest już taka, jaka była na Nizinie Węgierskiej w dziewiętnastym wieku. Opady się nie zmieniły, więc to oznacza no, z jednej strony większe parowanie, ujemny bilans wodny, widać jak wysychają rzeki. Z drugiej strony mamy więcej, w wyższej temperatury, więcej pary wodnej w atmosferze, więcej energii ciepła utajonego pary wodnej, jest bardziej ekstremalne zjawiska. E, mamy gwałtowne opady, e, czemu też sprzyja nasza polityka antyadaptacyjna niestety, bo betonujemy miasta, osuszamy pola, prostujemy rzeki. Najlepiej się adaptować do tych sytuacji, a tego nie robimy. Będziemy mieć stopniowo coraz większy wzrost poziomu morza i coraz większe z tym problemy. To narasta. Na razie jeszcze nie doświadczamy w poważny sposób, ale pod koniec stulecia to już będzie bardzo poważny problem. Nie inwestowałbym raczej długoterminowo w nieruchomości na Półwyspie Helskim. Żeby było jasne, Polska nie jest najbardziej narażonym miejscem. Są miejsca narażone na huragany, na pustynnienie. Zresztą Polska też stepowieje może bardziej niż pustynnieje, tak? Ale są miejsca dużo bardziej narażone niż Polska i problemem jest, jest presja geopolityczna związana też z migracjami narastającymi, co też nas dotknie, nasza chata nie jest z kraja. E, To są prognozy najbliższe dekady, tak? Później może sprawy potoczyć się dużo dalej i dużo gorzej w kierunku scenariusza wielkiego wymierania, który wielokrotnie był w historii Ziemi i był zapoczątkowany właśnie przez wtedy przez erupcje wulkaniczne emitujące mnóstwo dwutlenku węgla do atmosfery. My teraz możemy otworzyć taki scenariusz, jesteśmy na dobrej drodze do zrobienia odtlenienia oceanów, zdestabilizowania wiecznej zmarzliny i przekroczenia pewnych punktów krytycznych, które zdestabilizują klimat, aczkolwiek to nie są najbliższe dekady, tylko troszkę bardziej odległa przyszłość.